Omawiałem już pierwsze trzy tomy z serii komiksowej Blacksad do scenariusza Juana Diaza Canalesa i rysunków Juanjo Guarnido, wydanych przez Dark Horse Comics. Dzisiaj przyjrzymy się dwóm pozostałym, które nie doczekały się jeszcze wydania zbiorczego w języku angielskim. W Polsce serię na bieżąco publikuje Egmont. Tom czwarty nosi tytuł Piekło spokój i ukazał się w 2010 roku. Jego akcja rozgrywa się w Nowym Orleanie, w środowisku muzyków jazzowych. Blacksad otrzymuje zlecenie odnalezienia genialnego pianisty Sebastiana Fletchera, nazywanego Małą Dłonią, z powodu wyraźnego zwyrodnienia ręki. Zleceniodawcą jest bogaty producent muzyczny umierający na raka Faust LaChapelle. Sebastian pogrążony jest w heroinowym nałogu. Jego żona rodzi właśnie dziecko pod opieką syna Fausta, Tomasa. Po drodze ktoś zabija jego dawnego przyjaciela. On sam pojawia się wreszcie w klubie, grając utwór pod tytułem Trucizna Blues, w którym opowiada swoją historię. Jak się okazuje, on i jego przyjaciele byli ofiarami trucizny, którą Faust sprzedawał w pewnym biednym miasteczku jako lekarstwo na grypę, dzięki czemu dorobił się majątku. Gdy Blacksad odkrywa prawdę, Faust umiera w swoim fotelu, a Sebastian wstrzykuje sobie śmiertelną dawkę heroiny. W historii tej Canales wraca do popularnego schematu opowieści noir, w której mamy do czynienia z prostym z pozoru dochodzeniem, które ujawnia stopniowo straszliwą tajemnicę z przeszłości. W istocie nikt nie jest tu tym, kim wydaje się z początku. Jest to schemat, który widzimy na przykład w klasycznym i podobnie skonstruowanym Chinatown Romana Polańskiego. Ostatecznym twistem jest tu fakt, że to zleceniodawca, sprawiający początkowo wrażenie dobrotliwego protektora artystów, zatroskanego losem jednego z nich, okazuje się mrocznym złoczyńcą i centrum zła. Z opowieści tego typu, podobnie jak we wspomnianym Chinatown, wyłania się pesymistyczna wizja świata, w którym bogaci w świetle prawa bogacą się, dokonując najgorszych świństw, a biedni nie mają prawa liczyć na sprawiedliwość. Mogą co najwyżej czekać, aż starość i choroba w końcu dopadną tych pierwszych.
Sam pomysł na tę opowieść jest bez zarzutu, ale sposób jej prowadzenia nie jest specjalnie porywający. Mam wrażenie, jeszcze bardziej niż poprzednio, że wszystkie zalety tego komiksu biorą się tak naprawdę z umiejętności rysownika. Canales jako scenarzysta nie potrafi tchnąć życia w swą teoretycznie mrożącą krew w żyłach intrygę. Cała historia pozostawia nas obojętnymi. Nie czujemy emocjonalnego przywiązania do postaci, w rezultacie czego finałowe odkrycie nie wywołuje w nas jakiegokolwiek wstrząsu. Ot schemat, który widzieliśmy już wielokrotnie. Wydaje mi się również, że sama akcja jest w bardzo dużym stopniu na usługach strony wizualnej. To znaczy jest tak pomyślana, byśmy poznali po drodze szereg malowniczych postaci, nawet jeżeli ten nadmiar bohaterów nie jest potrzebny i tak naprawdę przeszkadza, bo zaciemnia cały obraz. Pozostaje nam więc tylko ponownie podziwiać sposób malowania wydarzeń przez Guarnido. To, w jaki sposób tworzy całą niezwykłą menażerię, myślę, że to słowo jest w tym wypadku wyjątkowo trafne, kolejnych postaci, często takich, które pojawiają się zaledwie na chwilę. Tym razem wiele miejsca poświęca różnorodnym striptizerkom i barowym uwodzicielkom, które maluje z wyraźnym talentem. Z początku miałem wrażenie, że nie wszystkie rysunki wykonane są z należytą dbałością. Postacie, np. głównego bohatera, wydają się chwilami uproszczone. Ale jest to efekt tego, jak wiele pracy włożył artysta tym razem w te, które pojawiają się od czasu do czasu i wywołują nasz zachwyt. Popatrzmy na przykład na ilość szczegółów tego widoku na miasto. Albo na ten przepych procesji. Jak udaje mu się oddać grę światła i cienia w tej scenie obiadu w ogrodzie. Tom piąty, jak na razie ostatni w serii, przetłumaczony na język polski i angielski, nosi tytuł Amarillo i został wydany w 2013 roku. Poznajemy w nim pisarza Chada, jego szalonego przyjaciela, poetę Abrahama. Blacksad wpada na nich przypadkiem, gdy odwozi do domu samochód swego nowego szefa. Abraham uprowadza mu auto, co zmusza Blacksada do ruszenia za nimi w pościg. Po kolejnej kłótni Chad zabija swego przyjaciela i porzuca samochód. Po dotarciu do Denver zostaje oskarżony o kolejne morderstwo, ale ucieka z dziewczyną pracującą w cyrku, Ewą. Blacksad w towarzystwie adwokata Neila dogania go i aresztuje. Neil próbuje odstawić go na policję, ale popchnięty przez Chada ginie pod kołami autobusu. Blacksad próbuje puścić go wolno, ale Chad decyduje się przyznać do zabicia Abrahama, by oczyścić detektywa z zarzutów.
Jak już wspomniałem, Canales nie jest zbyt dobrym scenarzystą, ale w poprzednich tomach tworzył w miarę solidne fabuły, trzymając się ściśle gatunkowych schematów. W tym po raz pierwszy ignoruje je i w rezultacie otrzymujemy kompletny chaos. Jest tu jak zwykle w serii nadmiar postaci, ale wydarzenia zwyczajnie nie układają się w żadną logiczną całość. Dodatkowo pojawiają się oczywiste nielogiczności. Blacksadowi ktoś powierza samochód w wyniku rozmowy, która trwa 20 sekund. Następnie przygarnia go gang motocyklowy, kierowany najwyraźniej podobnym impulsem, który oddaje mu do dyspozycji jedną z maszyn. Nie wiem, dlaczego Chad po popełnieniu szeregu przestępstw trafia do cyrku, jakim cudem wszyscy szukający go odnajdują go tam. Ale ta opowieść ma głębsze, bardziej fundamentalne wady. Jedyna interesująca postać, która się tu pojawia, to Abraham, ale z jakichś powodów autor postanawia go uśmiercić. Zamiast tego obserwujemy jego przyjaciela, który jest bohaterem zwyczajnie nudnym. Canales wydaje się tym razem tworzyć ciekawsze postacie kobiece niż męskie. Na przykład Ewa i pojawiająca się tylko na chwilę siostra Blacksada skupiają dużo lepiej naszą uwagę niż męscy bohaterowie. Nie wiem też do końca, o czym jest ten komiks. Początkowo wydaje się, że chodzi w nim o samochód, który ma odstawić do domu Blacksad, ale ten po drodze ulega rozbiciu i nasz bohater nigdy o nim więcej nie wspomina. Może więc rozchodzi się o powieść, którą napisał Chad, ale ta wydaje się ważna tylko w chwilach, gdy pisarz przypomina sobie o niej. Poza tym mamy do czynienia z ciągiem zdarzeń całkowicie przypadkowych, których bohaterowie wielokrotnie zachowują się nieracjonalnie. Na przykład Chad w jednym momencie jest gotowy zabić za swą powieść, dlatego zabija swego przyjaciela, ale w innym zostawia ją w toalecie, najwyraźniej tracąc zainteresowanie pisarską karierą. Jedyną wyróżniającą cechą głównego bohatera jest to, że przyciąga wszystkie możliwe katastrofy. Po kolejnym razie, gdy samą swoją obecnością doprowadza do śmierci jakiejś niewinnej osoby, stwierdziłem, że może lepiej będzie dla dobra ludzkości zamknąć go gdzieś i pod żadnym pozorem nie wypuszczać do końca jego dni. I to w zasadzie jedyny wniosek, który nasunął mi się po lekturze tego komiksu. Wizualnie jest to również najsłabszy tom z dotychczasowych. Nie ma tu ani jednego rysunku, który jak wcześniej zbiłby nas z nóg. Również dlatego, że po raz pierwszy nie widzimy tu tego, co wywoływało w nas zachwyt poprzednio, a mianowicie pełnych rozmachu obrazków z epoki. Poza dość historycznie wyglądającym samochodem, którym podróżuje na początku Blacksad, nie ma tu za wiele elementów, które wskazywałyby, że mamy do czynienia z latami 50.
Rysunki w cyrku nie są specjalnie efektowne i o tyle rozczarowują, że autorzy wybrali akurat coś, co nie zmieniło się za bardzo przez ostatnie 60 lat. Oczywiście Guarnido wciąż prezentuje solidny poziom. Bardzo ładnie wychodzą mu postacie kobiece i wciąż może budzić szacunek sposób, w jaki oddaje gwałtowne emocje swoich bohaterów. Ale niestety komiks zamienia się tu w zaledwie jedną z wielu podobnych produkcji ze zwierzętami zamiast ludzi.